Uderza średnio 100 tysięcy razy w ciągu doby, pompując w tym czasie około 9 tysięcy litrów krwi. Serce. Fantastyczny silnik, który umożliwia krążenie krwi w całym organizmie. Obiekt zainteresowania wszystkich, którzy przybyli we wrześniu do Wrocławia na 17. Międzynarodowy Kongres Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego. W ciągu 3 dni pod kopułą modernistycznej hali stulecia zjawiło się prawie 4,5 tysiąca osób – lekarzy, pielęgniarek, fizjoterapeutów, studentów medycyny. Odbyło się 113 sesji, w których wzięli udział eksperci różnych specjalizacji. Zaprezentowało się 70 wystawców, którzy próbowali przyciągnąć uwagę odwiedzających na różne sposoby.
We wrocławskiej Hali Stulecia nie mogło także zabraknąć redakcji Openmedica. Jedno ze stoisk przekształciło się w nasze mobilne studio. Portal kardiolog.pl został patronem medialnym kongresu.
Specjalnie dla Państwa rozmawialiśmy z najwybitniejszymi ekspertami kardiologii w Polsce.
I gościliśmy na najbardziej interesujących sesjach.
Wybraliśmy z nich informacje, które będą dla Państwa przydatne.
Jednym z tematów poruszanych we Wrocławiu była oczywiście telemedycyna, dlatego my dzisiaj gościmy w naszym studiu osoby zainteresowane i zajmujące się tą dziedziną.
Telemedycyna w pierwszym momencie według nas i według statystyk światowych powinna służyć przede wszystkim monitorowaniu pracy serca.
W leczeniu tętniczego nadciśnienia płucnego ciągle dzieje się coś nowego, bo to jest takie laboratorium postępu. Lepsze poznanie przyczyny prowadzi do rozwoju nowych leków i cząsteczek.
Proszę wyciąć to, co tam jest najciekawsze.
Po prostu to nagraj.
O Mario, <laughs> trudne pytanie, wie pani.
Nie baliśmy się pytać.
Jakie problemy kardiologiczne występują najczęściej u sportowców? Panie profesorze, jakie są najnowsze wytyczne leczenia chorób zakrzepowo-zatorowych w cukrzycy?
Temat nowych doustnych antykoagulantów bardzo często pojawiał się podczas sesji naukowych na kongresie. Z czego to wynika?
Wprowadzenie trzech nowych leków doustnych, tak zwanych nowych doustnych antykoagulantów, jest wielkim przełomem.
Wysiłek dynamiczny, wytrzymałościowy, tlenowy, aerobowy jest korzystniejszy z punktu widzenia zarówno adaptacyjnej przebudowy serca, jak i zalecany w leczeniu nadciśnienia tętniczego.
Wiele miejsca poświęciliśmy podczas tegorocznego Kongresu Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego bardzo trudnemu problemowi chorego z kardiomiopatią przerostową.
Redakcja w terenie, a w studio lekarze zapisują się do systemu medpass. Zarejestrowanie się oznacza dostęp do unikalnych materiałów publikowanych na naszych portalach, m.in. kardiolog.pl.
Podczas kongresu nie mogło również zabraknąć ciepłych słów.
Przyjemność prowadzić sesję wspólnie z panią profesor Stępińską jest mi niezmiernie miło.
Mówił profesor Zbigniew Kalarus, który we Wrocławiu podczas uroczystej inauguracji kongresu przejął z rąk dotychczasowej prezes PTK kierownictwo nad towarzystwem. W ten sposób dzienne obrady zakończyły się wieczorną ucztą. Goście mogli podziwiać pokaz jednej z największych w Polsce fontan multimedialnych, a następnie wziąć udział w spotkaniu Get Together, które odbyło się na płycie głównej hali stulecia. Serca kardiologów rozgrzali muzycy z Zakopanego. Jak udał się kongres? Co podobało się najbardziej?
Do ekspertów pytania. Wczorajsze takie pytania, praktyk pyta, ekspert odpowiada.
Warte były uwagi sesje międzynarodowe z reprezentantem Europejskiego Towarzystwa, prezesem Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego.
Jeśli chodzi o studentów, to jest to na pewno dobrze się pokazać i zobaczyć, bo można sprawdzić, powiedzmy, jak to wszystko wygląda.
To bardzo dużo nowych doniesień, nowej wiedzy.
Ludzi, co tutaj jest, słyszałam, że około 3,5 tysiąca, to naprawdę dobra organizacja.
To, że się udało utrzymać taką samą liczbę uczestników, jak to było dotychczas, czyli nie słabnie poszukiwanie przez lekarzy nowej wiedzy, podtrzymywanie ciągłej nauki.
Mam nadzieję, że goście zapamiętają nie tą ulewę pierwszego dnia, tylko te promienie słońca tutaj, że tak powiem, za kamery, które dzisiaj wychodzą, także dziękuję również wszystkim przybyłym gościom, jako że też jestem z Wrocławia i życzę udanej podróży.
Czas więc wracać. Do zobaczenia za rok w Poznaniu, gdzie odbędzie się kolejny, 18. Kongres Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego.